You are gathered here for my entertainment.
Gramy arenkę losową, z nami mag. Gramy na Loka i Paladyna Retri.
I mean, to prove yourself.
Cześć, cześć, witamy. No jak Paladyna? Loka trzeba zniszczyć. Generalnie Warlock nam jest w stanie wyrządzić dużo więcej obrażeń. I to jeszcze w Destruction. A Paladyn no też jest mocny, ale Paladyna to przynajmniej możemy jakoś w trapa wrzucić.
It's time for the show. Don't disappoint me.
Coś zadziałać. Coś pomyśleć. Mhm.
Oh, so interesting. I did not expect this outcome.
Dobrze. Tak się teraz, patrzcie, kajtuje Paladyna. Generalnie uciekamy, spadamy, spowalniamy, leczymy się, walimy i od nowa.
Oh, so close. I see who the strongest mortals are.
Dobitka. Pięknie.
For now.
Zapraszam do subskrypcji Venix Games, łapki w górę, Killing Blow dwa. Trzymajcie się.